Daniel Smykowski w kategorii Leader Star za nieustanną pracę na rzecz polonijnej społeczności w Anglii. Wielkie brawa!
So first prize for Leader Star category, Daniel Smykowski.
Dobry wieczór, drodzy Państwo. Nazywam się Daniel Smykowski. Szczerze mówiąc, to nie jest moje miejsce. Ja nie noszę krawatów, ja nie noszę spodni na kant. Powinienem, brzydko mówiąc, zabić cię teraz. Wychodziłem właśnie zapalić, zostawiłem drzwi otwarte tuż za sobą, żeby usłyszeć, kto...
Całą komisję to jest dziewięć osób.
Trzęsły mi się ręce, już nie mów więcej. Wychodziłem właśnie zapalić, zostawiłem drzwi na chwilę otwarte, kto dostanie tą nagrodę, bo nie liczyłem na to. Dziękuję bardzo serdecznie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to nie dzielcie. Bawmy się wspólnie razem pod jedną wielką biało-czerwoną flagą. Dziękuję bardzo serdecznie. Cholera, nie wiem, co powiedzieć więcej. Brawo dla was wszystkich. To wy tworzycie tą społeczność. Bez tych wszystkich ludzi nas by tu nie było. Dziękuję jeszcze raz.
Po uzyskaniu
Brawo!